Będzie się działo Dziś przyjrzymy się migracji płaszczek Migracja. płaszczek Migracja to nic innego jak powrót do domu, Dom. do swoich korzeni. A skąd te płaszczki wiedzą dokąd płynąć? Instynkt, coś głęboko w środku nas, coś co nas woła, za czym aż chce się podążać. Moja mama! Mój tata! ma swoją rodzinę! Nigdy o tobie nie zapomnijmy, Dori! A jeśli ja zapomnę o was? Strasznie tęsknię. Wiesz w ogóle co to za uczucie? Tak. Dobra, to zawijamy się! Nigdy się nie poddawaj. Stój! Jest mi potwornie niedobrze! A! A! Nigdy nie zapominaj. Możesz mi pomóc? O! No! Sorry, trochę kiepsko pływam. Jak dla mnie pływasz ślicznie. Dziękuję! No, co, no, co? Dori? Dory? Tak. Dory? Tak. Przecież my się znamy! Nie... Kochałam to! Zawsze jak ci coś opowiadałam, to ty od razu wszystko zapominałaś mhm. i mogłam tak w kółko i w kółko! płyniesz się dalej to zbyt niebezpieczne! RĘCE! Ręce? Mamuś? Dobrze to się nie skończy! To na pewno nie ma mamusia! Przepraszam, muszę mrugnąć. Umiecie tak długo nie mrugać? Gdzie jest Dory? Ha? Co się dzieje? Halo? Halo? Hej, hey, możesz mi pomóc? Ja! Mm -mm, nie dosz.